Z biegiem czasu życie przestaje być proste, nie jest tak łatwo, jak mogłoby się wydawać, oj nie. Ciągnie do hajsu, a jak nie ma ciągnąć Skoro go nie ma, nie możemy przecież ciągle udawać Że jest dobrze Nie ma zapasu sił, chęci, zaczynamy się różnić Przestajemy na tych samych falach nadawać Wydaje się nam, że wiemy coś święcia święci A to sprawia, że ręce zaczynają nam opadać Dla jednych życie na ziemi to piekło Dla drugich to wymarzony Eden Mimo że celu jeszcze daleko szczęśliwy jestem, że jak na razie dotąd doszedłem Lata uciekają jak piasek przez palce Cieszę się, że mogę powiedzieć, kocham cię, tacie i matce to mam pięść Dla tych, co w ciągłej walce, dla tych, którzy odeszli w górze dwa palce. O, nie łam się, będzie dobrze, wiem, łatwo powiedzieć, ale lepiej mieć nadzieję niż się. I nic nie mieć. Chciałbyś nie wiedzieć, A najlepiej zniknąć. Mam klucz na ciebie, choć naprawimy wszystko. Chodź, naprawimy wszystko. Chodź, naprawimy to. Naprawimy to tak, byśmy mogli znowu budować Naprawimy to Byśmy mogli zacząć od dwa. Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo Weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś Naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo Weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw, a jak się zjebie coś Naprawimy to Nie ma mocy, która by nam tu mogła nadzieję odebrać To nie znaczy wcale man, że nie możemy czasem przegrać by potem wygrać, po upadku stać Żyć dalej, cieszyć się tym co masz chłopaku Ulepszyć medale, nie zawsze wspaniale yeah. W życiu, a w naszym państwie szczególnie To całe zamieszanie to test Jak mamy tu przeżyć To przeżyjmy wspólnie Razem tu zdecydowanie więcej działamy, gdzie? Radem wzdór Zasypują nam głowę, bo każdy chce Żyć jak król, zapominając o społeczeństwie yeah. Idź pan swój Nie mówiąc już o człowieczeństwie, Żyjemy w kraju, gdzie naprawić coś jest ciężko Ale damy radę, pomału koleżko uwierz w to Wpadłeś w szydła Bo ktoś narobił bydła, tak bywa Czas na to byś to ty złapał za skrzydła Nieważne jak jest źle O to, że mamy w sobie nadzieję i myśli że Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zrobi coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle a to, że mamy w sobie nadzieję i myśli że Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się coś to, zepsuje to, Mam wiarę, że wszystko Sprawia, że połączy to, co nas dzieli Do czego chcemy łatwiej osiągnąć wspólnie, ale musisz jeszcze raz zaufać Wiem, że to trudne. Mamy to, czego innym brakuje. Nadmiar emocji, by wszystko uprościć, bo moje serce jest pełne miłości Kiedy stwierdzisz, że nie warto próbować, że zbytych fragmentów lustra nie umiesz dopasować Przyjdzie pora, powiem chodź tu Sojrza ci w oczy i zaczniemy od początku, nieważne jak jest źle. Że... mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się zlepie coś, naprawimy to Nieważne jak jest źle A to, że mamy w sobie nadzieję i myśli te Przeżyjemy, bo weźmiemy w ręce życie Zaczniemy budować od podstaw A jak się coś zepsuje